Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejnymi Battle Royalami. Dzisiaj będziemy mieli Battle Royale Fryderyka i Filipa. Ten Battle Royale Fryderyka zapewne będzie czymś podobnym do Ryszarda, ale ten Filipa to na pewno będzie rzeźnia. Tak jak robiliśmy nawet i chyba na 40 tysiącach, tam już się działo, a tutaj na milionie to będzie raczej dokładnie to samo. Więcej tylko może będą w stanie wytrzymać. Niektórzy, jak tam zostanie 3-4 na koniec, to będzie może jakaś tam fajna walka. Blokad raczej tutaj też nie będzie, bo mają dużo pieniędzy. Ale będą mogli się tutaj jakoś mocno najeżdżać i to będzie bardzo ciekawe. Dobrze, ale najpierw Fryderyk. Fryderyk, czerwony, jasno-niebieski, zielony i niebieski. Kogo by tu obstawić? Pójdę w tego pierwszego, lubię iść w tego czerwonego, bo nie wiem czemu, ale zawsze mam wrażenie, że to jest taki po prostu jakby oryginał, a reszta to już takie klony zrobione i mają mniej mocy. Nie wiem czemu tak mi się wydaje, ale Fryderyk w dobrym miejscu się trafił, te dwa miejsca na górze są wiadomo najlepsze, więc tutaj, że u Fryderyków będą mangonele, to liczę, że te dwa miejsca na górze właśnie będą jakoś w miarę wytrzymałe. Nie wiem tylko jaki tu zamek, a jaki tu zamek może walnąć, bo Fryderyków za bardzo nie kojarzę. Kiedyś był jakiś Battle Royale, ale niekoniecznie pamiętam, jakie to były zamki, więc dajcie znać, kogo wy obstawiacie i lecimy. Dobra, widzę, że tutaj już się pojawiają te zamki bez mangoneli. Jeden zamek bez mangoneli. Mój też zrobił. O kurde, no to nie... A dobra, chociaż... Czekajcie, to się może uratować. Tu jest mangonela, ten też nie zrobił. To jest tylko chyba jedyny ratunek dla mnie, że ten bot też nie zrobił tego zamku z mangonelami i balistami. Dobra, szczerze tego nie przemyślałem, totalnie nie przemyślałem. Zapomniałem, że Fryderyk przecież ma te zamki, w których nie ma ani balist, ani mangoneli. Ale teraz sobie faila zrobiłem. I akurat w tym miejscu musiałeś zrobić ten zamek. No, czy ty jesteś poważny, czerwony? Ja tu tak powiedziałem, tak cię przedstawiłem, że ty jako ten pierwszy, główny, a coś takiego robisz? No to niepoważny trochę jesteś. Dobra, ale ten
Wiadomość od
w rogu ma spore kłopoty. No nie, mój też. No przez to, że nie ma balist i mangoneli, no. Trzeba jak najszybciej się czarnego pozbyć. Fioletowy jeszcze jakiś strat nie robi, no bo on też nie ma tych mangoneli. Katapultami jakoś w miarę nie najeżdża. No właśnie, ale ten będzie upierdliwy trochę. Tutaj który ma tak najgorzej? Na razie żółty ma bardzo słabo. No to to miejsce, wiadomo. Jeszcze też zrobił ten zamek bez mangoneli, to już w ogóle.
W sumie ja mówiłem o balistach, przecież ten. Mi się pomyliło z Overlordsem, przecież tutaj nie ma balisty, on raczej same mangonele ma. Ty, ale ten też nie ma. Chyba że ten się nie zmieścił. Ty, jasno-niebieski. Ty, faktycznie on nie ma chyba cechu. Oj, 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 no to ci, co obstawiali jasno-niebieskiego, to muszą być teraz zawiedzeni. Ale dobrze, ja też go nie obstawiłem. Miałem 50 na 50, bo chciałem albo tego, albo tego. On się nie zmieści, bo on ten cech gdzieś chyba w tym miejscu nawet może i powinien być.
Cesarskie plany.
I ta woda tu psuje.
Czas na nowego
I on nie ma... W sumie i tak mu może dobrze pójść, ale czy on będzie w ogóle atakował? Ale jestem pod wrażeniem fioletowego, bo on na środku jest, a tak dobrze mu idzie?
Oto dzień
Zaczynam się bać, bo on jest blisko mojego.
swojego cesarza.
I to mi się nie podoba. Dobra, mój też nie, no mój długo nie wytrzyma. Mój tylko może grać co najwyżej, żeby zająć jakieś wysokie miejsce, ale nic więcej nie zrobi.
Wija następnego władcę.
Ty, fioletowy, nie dość, że fioletowy też zrobił ten zamek, w którym nie ma mangoneli, to jeszcze mu tak dobrze idzie. No, nie mogło być tak z moim? Ty, ale tutaj, no to się trafiło. Ja zapomniałem, że to jest w ogóle ta woda. Tutaj Wilkowi też kiedyś, jak robiliśmy jakieś różne wyzwania Wilkowi, typu, że się tam bił z siedmioma szczurami, z siedmioma szczurami, z jakimiś tam innymi jeszcze trzema silnymi botami. No tutaj też nie mógł tego zamku swojego dokończyć, bo tutaj chyba chciał wieżę robić, czy coś i tam nie mógł przez tą wodę. Zapomniałem o tym w ogóle. Ostatnio dawaliśmy takie mniejsze boty, wszyscy się mieścili, nikt się nie blokował i zapomniałem w ogóle, że takie coś może na tej mapie wystąpić. A ten, nie no, ten ma wszystko. Osy też sobie nawet nie zepsuł, tutaj wszystko idealnie ma zrobione. Ale ten fioletowy, nie no, mój może jeszcze by wrócił do gry, ale tu by musiał... Tylko właśnie, jak to będzie z tymi Fryderykami? Oni w teorii mają jak się przekopać, ale za dużo jednostek do kopania to nie mają. Ty no, bliżej jeszcze podjedź, żeby mnie strzelać, bliżej. Ale on ładnie wieży poobstawiał. Dobra, a temu jak idzie? Okej, on przystopował tak samo jak mój. Pomarańczowy, gdzie jest pomarańczowy? No temu na dole tak dobrze idzie. No kurde. No będzie ciężko, jeszcze się okaże, że u Fryderyków ten pośrodku wygra. Wybiera się fioletowy z atakiem. Idzie, nie wiem na kogo w sumie jeszcze. Chociaż to nie jest może atak, to jest chyba jakiś patrol bardziej. Sam nie wiem, co to jest, ale czemu idzie w moją stronę? Nie podoba mi się to. Tu pomarańczowy jeszcze nigdzie się nie wybiera. Ale pomarańczowy już ma, o kurczę. Na żółtego może się będą wybierać.
Dobra, no mojemu się w końcu oberwie, ale oni dziwnie atakują, zobaczcie, tak było trochę, może przez to, że fosa jest. To chyba jest atak normalnie, tylko przez to, że jest, nie ma jak przejść, to zostały te jednostki w zamku. Dobra, no mój w teorii... O, nie gadaj, że ty też na mnie. Szczerze, żeby mój się uratował, to ktoś by musiał pokonać albo czarnego, albo fioletowego, żeby tutaj troszkę miejsca zrobić mojemu.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
Okej, zielony jeszcze zostaje atakowany przez pomarańczowego. Czy to wystarczy? Tak, wygląda to, że to wystarcza.
Cesarza Fryderyka.
Pomarańczowy wygrywa z zielonym. No to dwa wrogach na razie padły.
Cesarstwo
To niedobrze wróży dla mojego, który też jest wrogu. Ty, mój z atakiem się wybrał? Nie gadaj.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Cesarstwo pochwala następnego władcę, a opowieść snuje się dalej.
Ty to się tylko trochę wystawiasz jeszcze bardziej, wiesz? Ty no w teorii, ej, tam jest przejście. Tylko czy to tych jednostek by wystarczyło? Boże, jaka ta siedziba pusta jest. Ty zdążył zabudować. Ej, ale nie, no nie wystarczyłoby tych zbrojnych chyba. Chociaż? Nie, no zostało ich za mało. Ty, ale jakby mój pokonał tutaj tego po prawej stronie, no to by może jeszcze coś tam mógł zrobić. A teraz to jest tragedia, bo nie dość, że stracił całą armię, to jeszcze zaraz może zostać zaatakowany. Ten jasno-niebieski, tak na niego patrzę, no to on niby coś tam zbiera, ale przez to, że nie może zrobić inżynierów, to on chyba w ogóle nie będzie miał jak zaatakować, no bo on do ataku potrzebuje tych inżynierów, żeby wyprowadzić ten atak, żeby zrobić jakieś katapulty. I chyba przez to nie będzie mógł w stanie zaatakować. Bo on jednostek może i będzie tam coraz więcej miał, będzie zbierał. Ale czy on wyprowadzi w ogóle jakiś atak? Ciekawe. Ustawia się pomarańczowy. Pytanie, na kogo on będzie chciał iść. Możliwe. Ej, fajnie jakby poszedł na fioletowego. Chociaż obawiam się, że i tak by go nie pokonał, ale... Jakby fioletowy też może zaraz wyszedł z jakimś dziwnym timingiem. Chyba że to jeszcze się okaże, że na mojego pójdzie, bo mój cały czas ma najmniej. Po tym jak zaatakował. Ej, ale tu zrobiło się przejście. Ale zaraz znowu zakopię z powrotem. I teraz nie ma jak przejść, nie gadaj. A tutaj nie da rady po tym? Czy przez roślinki się nie da? Chyba się nie da. No to pomarańczowy straci całą armię i tak jak pomarańczowy miał przewagę. Okej, jeszcze się udało wejść jakimś cudem. Ej, dobrze jest zestakowany.
Wiadomość od cesarza.
O proszę, o proszę, dzięki pomarańczowy, to mi troszkę pomoże.
Czas na nowego stratega.
Dzięki pomarańczowy, o nie.
Nie wiem, czy nie za szybko dziękuję, bo i tak chyba nie przetrwam.
W którym cesarstwo straciło swojego
Raczej tak. No to GG. To na długo mi nie pomogło, ale zawsze to piąte miejsce będzie.
Cesarstwo podbija następnego władcę, a opowieść
Zamiast szóstego. No to ta lewa strona została dość mocno wyczyszczona.
Cesarskie plany.
Wybiera się czarny z kolejnym atakiem, ale on się wziął teraz do roboty. Atakuje jednego, drugiego. No i ten jasno-niebieski, który nie może zrobić tej armii do końca.
Cesarskie plany
Niefortunnie się tutaj trafiło dla niego.
nowego stratega.
Zostaje pokonany.
Wiadomość od
No i tutaj będzie walka najprawdopodobniej pomiędzy pomarańczowym a czarnym.
Cesarstwo straciło swojego cesarza.
Bo co jak co, ale żółty, no też nie za dobrze mu idzie. Jest i pomarańczowy. Kogo atakuje pomarańczowy? Czy on idzie na... Okej, myślałem, że on na żółtego pójdzie najpierw. Ej, żółty też się wybiera w tym samym czasie? Ale to może być zły timing dla pomarańczowego. Okej, dobra, każdy się wybiera w tym samym czasie. No to mamy niezłe scenariusze tutaj.
Wiadomość.
Pomarańczowy straci, a pomarańczowy próbuje wracać, ale chyba nie zdąży.
Cesarskie plany zużyte. Czas na nowego stratega.
Ale nie zdąży, ale pomarańczowy miał tak dobrą miejscówkę i miał tak dobrą armię już i przez timing przegrywa.
Wiadomość.
To dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
I teraz najprawdopodobniej czarny w teorii powinien to wygrać, bo szło mu lepiej, on też już ma większą armię. Żółty przez to, że był na początku dość mocno atakowany, to troszkę w tyle jest.
Cesarstwo podbija następnego władcę. Opowieść
Ale zobaczcie, w końcu jest jakiś zamek po tej stronie, tu w tym miejscu, który zajął top 3. To jest naprawdę rzadkie widowisko. Okej, co tu się dzieje? Podjechała balista od żółtego i próbuje podpalać, zobaczcie. No szczerze, gdyby się udało podpalić, gdyby ten ogień przyszedł do środka i troszkę przyblokował, to jeszcze można by tu było pomyśleć, że żółty miałby jakieś szanse, ale obawiam się, że to się tak skończy, bo żółty szybciej, no właśnie, chciałem powiedzieć, że zaraz będzie atakował, ponieważ on jeszcze takich dużych armii nie zbierał. I teraz jak się wybroni czarny z tego ataku, to zanim żółty dozbiera, bo to nie jest tak jak na przykład u węży czy u innych botów, oni troszkę jednak potrzebują czasu, mimo że mają te pieniądze na uzbieranie kolejnej armii. Więc tutaj jak straci tą armię, to zanim uzbiera kolejną, to możliwe, że właśnie czarny zdąży zaatakować. To zapewne dużo nie straci. No właśnie, no i to raczej będzie koniec. Tym bardziej, że tak jak tutaj jest przejście do czarnego łatwe przez te kamienie, tak samo tutaj jest chyba też przejście. Tak, tu można zrobić przejście kolejne, chociaż nawet i tu możliwe, że nie trzeba. Tutaj jakoś do tej bramy można i się przedostać. Więc do jednego i do drugiego jest przejście.
Więc najprawdopodobniej zaraz to się zakończy. No i czarny Fryderyk V zwycięży. Boty na środku, tak naprawdę trzy boty na środku. Tu pomarańczowy, żółty i czarny zdobyli top 3. To jest naprawdę rzadko spotykane. No i zobaczymy, czy to się teraz zakończy. Wydaje mi się, że tak, jednak jest spora przewaga. 600 jednostek przewagi to wystarczająco dużo, żeby chyba pokonać. No, jeszcze sobie ładnie tutaj przejście zrobili szybciej. Zbrojni zaraz zrobią przejście. Tak, to wystarczy. O, nawet tam się zrobiło. O, bez szans. Fryderyk, mimo że ma pieniądze, za wolno troszkę rekrutuje i tak. No okej, no to Fryderyk V zwycięża.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Kto obstawiał Fryderyka V? Gratulacje. Ale tu nie powiem, że dość taki nietypowy Battle Royale, bo co jak co, ale myślałem, że te nie balisty ciągle w tych balistach, że te mangonele będą w stanie naprawdę robić duże straty i blokować. A tu proszę, zamki, ile było? Raz, dwa, trzy przynajmniej? Chyba trzy. Trzy zamki takie bez mangoneli. No i ten jeszcze jasno-niebieski zblokowany, w tym prawie, że tam też no jednym z topowych miejsc. No to się porobiło nieźle, nie powiem. Teraz czas na Filipę. I kogo my tu mamy? Zielony, pomarańczowy, czerwony i fioletowy. Dobra, tak jak zawsze ostatnio obstawiałem te dwa miejsca. Tak teraz walnę może w... Dobra, pójdę jeszcze raz w czerwonego, zaryzykuję w to miejsce. Pójdę jeszcze raz w czerwonego. Niech tak będzie. U Filipów jestem w stanie uwierzyć, że to jest totalny random. Tutaj zrobią szybko te jednostki, tu jakieś będą timingi, będzie dużo rycerzy. Przyblokować nie przyblokują, bo mają milion, ale może się dużo wydarzyć. Dajcie znać, o kogo wy typujecie w tym. No i ruszamy. Czerwony, ja wierzę w ciebie, ja wierzę. Zrób taki mały, skromny zameczek, nie za duży, żebyś tutaj szybko mógł zacząć jednostki rekrutować. I będzie wszystko dobrze. O Jezu, tych rycerzy to już się tutaj tyle robi.
Wiadomość od króla Filipa.
Okej, u niebieskiego już się plany rozlatują. Na razie tak, okej, no mój leci, zielony też leci, dobrze. No to jak się plany rozlatują, jak ty masz prawie, że top 3 tutaj najwięcej jednostek. U fioletowego to się dopiero rozlatują plany. Dobra, no to fioletowy to chyba padnie jako pierwszy. Okej, czarny rozwalony, dobrze, tutaj już kolor czarny dominować nie będzie. I dobrze, bo to jest przy moim takim znowu, więc teraz na odwrót scenariusz, teraz mój wygra.
Ale że fioletowy tak zbombardowany został mocno, to nie jest, to jest w szoku trochę. Że tutaj żółtemu tak dobrze poszło zbombardować fioletowego. To w sumie głównie żółty to zrobił, bo u niebieskiego żadnych katapult tam za bardzo nie ma.
Nasze plany się rozleciały. Co król może jeszcze
Okej, no ten rozwalony, przyblokowany. Dobra, mimo że jest milion, można bota też przyblokować, jak widać. I to w bardzo prosty i szybki sposób. Czy tutaj na górze coś się dzieje? Nie, tutaj na górze walczą cały czas, chociaż zielony zaczyna bombardować. No to jest właśnie ten problem, że jak się bot tak ustawi, że mury ma po tej stronie, no to przed tym po prawej będzie się bronił, ale ten może tak naprawdę w tył strzelać po tych stajniach, po tym wszystkim i w końcu jakaś blokada może się zrobić.
Nasze plany się rozleciały. Co król może jeszcze zrobić?
Okej, ale fioletowy to już praktycznie zamku nie ma, tylko fosa po nim zostanie i magazyn. O, dobra, przepraszam, już.
Wiadomość od Nasze plany się rozleciały.
Dobra. Jejku, jak się wziął do roboty.
Król może jeszcze zrobić?
Ale nie zdążysz. Żółty cię pokonuje. Okej, czyli żółty i czarny odpadają.
Wiadomość od króla Filipa. Ciemność stąpiła na mój zamek. Wiadomość od króla Filipa. Wiadomość od króla Filipa.
Okej.
Ciemność stąpiła na mój zamek.
Jak wygląda z jednostkami? No mój też ma dość sporo jednostek. No tutaj u Filipów jednak będzie tak, że troszkę będą przy sobie, można tak powiedzieć. Potrzeba też jakichś timingów, czyli na przykład może niebieski wyjdzie na zielonego, to wtedy ktoś przyjdzie do niebieskiego, bo inaczej tak łatwo im się też nie będzie pokonać za bardzo. Bo co jak co, ale mają no tych zbrojnych pikinierów, ale dużo to włóczników jest, więc jak przyjdzie taka jedna armia i druga, no to ten, który atakuje, będzie miał ciężko, żeby się przebić. Chociaż tutaj mojemu, czy może się to udać? No niestety nie, no właśnie o tym mówię.
Wiadomość od króla Filipa.
Okej, co tu się dzieje? Zielony pokonuje niebieskiego.
Nasze armie ponownie triumfują!
Pomarańczowy jest na górze, no pomarańczowemu też dobrze idzie i się o to troszkę martwię. Bo obawiam się, że zaraz jego armia, no właśnie, rycerze już przyjeżdżają tutaj, żółtego rycerze też przyjeżdżają tutaj. Niedobrze się dzieje, bardzo niedobrze. Możliwe, że mój jest kolejny w kolejce do odpadnięcia. Kłopoty? Niedobrze. Proszę iść stąd.
Nasze plany się rozleciały. Co król może
No to chyba po mnie. Czy ja zajmuję to dokładnie to samo miejsce, co w tamtym? Które tam było? Szóste czy piąte? Już nie pamiętam. Ale coś mniej więcej 5-6 też, więc...
Przygotować ucztę! Nasze armie
Widocznie tak musiało dzisiaj być. Czerwony kolor dwa razy koło tego samego miejsca. No więcej nie wywalczył. No i kto może tu wygrać? No niebieski zaczyna mocno obrywać od zielonego. Pomarańczowy ma w teorii teraz najlepsze miejsce. Jest dala od wszystkich. Nikt go nie będzie tutaj bombardował. Żółty. Jak ma żółty? No żółty w teorii, ale tutaj, bo ten ma spore straty, może otrzymywać ciągle, jak będzie tą katedrę i te kościoły musiał odbudowywać.
To jednak będzie kosztowne. Pomarańczowy ma najwięcej kasy, na tę chwilę najlepsze miejsce, więc tutaj się zapowiada, że może być zwycięzcą. Wybiera się pomarańczowy na zielonego. Czym by mu się udało? No w teorii przewagę trochę ma.
Wiadomość od króla Filipa.
Jak się dobrze zestakuje, to możliwe, że mamy po zielonym. Nie, zielony się broni. No i właśnie to jest to, że jednak pokonać się tak łatwo nie będzie. Albo większą przewagę trzeba, albo timing. Pomarańczowy, ej, no teraz pomarańczowy jest praktycznie bez żadnych jednostek. Gdyby żółtemu się zechciało pójść tam do góry, możliwe, że on by dał radę, bo jednak przewaga 500 jednostek to powinna na spokojnie wystarczyć. I jakby żółty się wybrał na pomarańczowego, to by pokonał tak naprawdę Filipa, który ma na tę chwilę największe szanse. Ale widzę, że on poleci na niebieskiego. Udało się przekopać, jest przejście. Niebieski ile ma jednostek?
Wiadomość.
380, no to to jest szansa, jest szansa. Ale się dobrze tam na górze zestakowali. Tak, żółty się przebija do niebieskiego, okej, kolejnego mniej. No i zostaje nam trójka.
Króla.
Zielony wybiera się na pomarańczowego. Ale raczej mu się to nie uda, bo ma zbyt mało jednostek. Jeszcze się dobrze nawet nie zestakował, więc nie ma szans. Ale żółty za to, no żółty nie stracił podczas ostatniego ataku dużo. No i teraz może jednego za drugim kosić. Tyle, że też musi uważać, bo jak żółty by się wybrał zaraz na zielonego, dużo to co prawda tam nie straci, ale gdyby też jeszcze pomarańczowy dozbierał w tym czasie i przyszedł pod jego zamek, no to już by się mogło źle skończyć dla niego. Więc tu trzeba uważać, jak się chce zaatakować, to najlepiej zrobić to szybko i szybko wracać do zamku się bronić. Bo różnie to bywa. Atakuje żółty i wybiera się na zielonego. Więc zielonym powinien dać sobie radę. U zielonego 300 jednostek.
Wiadomość od króla Filipa.
Żółty pokonuje kolejnego. No żółty leci. Żółty leci. Jest na fali. Zostaje mu tylko jeden do pokonania, żeby zostać mistrzem, ale pomarańczowy teraz ma więcej jednostek. Jest pomarańczowy z atakiem, ale pomarańczowy no, ma tyle samo jednostek co żółty, więc powinien się wybronić. Dokładnie, żółty się wybronił, ma 200 jednostek przewagi. Gdyby szybko uzbierał, to może będzie miał szansę, ale tutaj może się pojawić ten moment trochę jak u sułtanów, że jednak będą musieli troszkę tych armii więcej tam pozbierać, żeby mieć jakąś tam większą przewagę. Wybiera się żółty z atakiem i pomarańczowy też się wybiera w tym samym czasie. Okej, tego się nie spodziewałem. No to pomarańczowy bye bye w takim razie.
Wiadomość od króla Filipa.
Ale sobie tak zepsułeś, że to jest dramat.
Żółty miał przewagi 200 jednostek po tym, jak się wybronił. I tutaj 800 uzbierał i pomarańczowy też zdążył dozbierać i wystarczyło mu 700. No tak, no bo ten pomarańczowy chyba troszkę rzadziej atakował niż żółty tam pod koniec. Więc na to by wychodziło, że on powinien atakować mając tak ze 100 jednostek mniej. Ale to oznacza, że troszkę podgonił, bo tam jednak było 200 jednostek przewagi, a jak atakowali, to była różnica 100 jednostek. No to ewidentnie timing mu bardzo dużo popsuł. Więc mamy zwycięzców. W następnym odcinku będziemy mieli pojedynek kolejnych arabskich lordów. Będzie to 8 wezyrów i 8 emirów. I tam będzie ciekawie. U wezyrów, <laughs> czy u emirów, o Jezus, pamiętam Battle Royale emirów. Się tak nasłuchałem tych ich smutnych gadek, tych ich takich, nie wiem, śpiących przemów. To będzie znowu dramat. Ale zobaczymy, jak to będzie. No Filipy, szczerze, myślałem, że będzie to troszkę jakby szybsze, bo na przykład jak było chyba 40 tysięcy, tam była blokada za blokadą. Tutaj było to już troszkę inaczej, ale szczerze u Fryderyka był największy szok, jak tam trzech na końcu zostało po środku, to myślę, że było bardzo trudne do przewidzenia. No i ten jasno-niebieski niefortunny, no ale tak już niestety jest, no. Mapę by trzeba było specjalnie może inną zrobić, może spróbuję pod takie jakby rzeczy zrobić taką mapę podobną, ale żeby właśnie takich nie było jakichś jeziorek czy małych tam rzeczek i w ogóle, żeby żaden bot się nie zblokował. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jak wam poszło. U mnie, no nie pamiętam, jak było tych Fryderyków, ale też chyba jakoś piąte miejsce, bo tam mówiłem piąte zamiast szóstego, czy szóste zamiast siódmego, już nie pamiętam. Ale jakoś piąte i szóste dwa razy, więc no nie najlepiej, ale też nie najgorzej, więc nie jest tak źle. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do jutra do 10. Na razie.